Cześć! Ważne informacje ze Stanów. Zakończył się spór, który przez wiele tygodni trzymał rząd federalny w stanie półzamrożenia. Negocjacje między demokratami a republikanami przypominały polityczny teatr, w którym każdy dzień przynosił nowe napięcia, a amerykańska administracja działała jedynie siłą rozpędu. Teraz jednak, gdy strony osiągnęły porozumienie, otwiera się droga do odblokowania środków, które dotąd czekały w kolejce, niczym woda spiętrzona za tamą. To nie jest kosmetyczna decyzja, mówimy o potoku pieniędzy, który zacznie przepływać przez system finansowy w kilku falach. Najpierw pojawi się szybki dopływ zamrożonych funduszy, a później w miarę wdrażania zaplanowanych wcześniej wydatków dopłynie do tego kolejna duża większa masa kapitału. Dla rynków oznacza to jedno: po miesiącach ściskania zaciśnięte finansowo tryby gospodarki zaczynają się rozluźniać. W tym samym czasie Rezerwa Federalna kończy rozdział, który przez ostatnie dwa lata definiował warunki finansowania na całym świecie. Proces zmniejszania bilansu banku centralnego, żmudny, konsekwentnie odczuwalny w każdej instytucji zależnej od płynności, w grudniu zostanie zatrzymany. Nie będzie już stopniowego wyciągania gotówki z rynku. Zamiast tego Fed zamierza ustabilizować swoje zasoby, a to oznacza, że rynki wreszcie przestaną grać przeciwko kurczącej się bazie rezerw. Do pełnego obrazu trzeba dodać jeszcze jedną warstwę. Rynek krótkoterminowego finansowania, czyli tętno systemu bankowego, od dłuższego czasu pracuje w napięciu. Rezerwy banków spadały, a koszty finansowania rosły. Teraz Fed sygnalizuje gotowość do działań, które mają zapobiec ewentualnym zatorom. Jeżeli te deklaracje zostaną przekute w realne narzędzia polityki, możemy być świadkami kolejnego dopływu środków, który złagodzi presję na sektor finansowy i poprawi płynność w całej gospodarce. W praktyce zaczyna się więc nowy etap. Rząd znowu może wydawać, Fed przestaje odbierać pieniądze systemowi, a instytucje finansowe widzą przed sobą perspektywę większego oddechu. Rynki, czy tego chcą, czy nie, muszą ten obraz uwzględniać. A gdy tyle elementów jednocześnie przesuwa się w kierunku większej ilości pieniądza w obiegu, konsekwencje dla aktywów ryzykownych bywają bardzo konkretne.